Pozytywni, kreatywni, solidarni.
Ja na co dzień uczę w szkole i, i w pierwszym kontakcie, z, w stałym kontakcie z młodzieżą doświadczam takiego, że to nie są uczniowie, ja bym to nazwał chodziki, bo uczeń polega, po, pochodzi od słowa uczyć się, oni tylko chodzą do szkoły, jest fajna impreza, fajnie się spotykają i tak chodzą, chodzą, chodzą. Brakuje mi takich kreatywnych, aktywnych y, młodych ludzi, z którymi można jakieś fajne projekty robić, no więc bardzo się cieszę, że właśnie na Interkampie są sami tacy. Ja tu prowadziłem na Interkampie obozy komputerowe. Yy, ja ponieważ od zawsze pracuję z internetem, jestem starszy niż internet yy, i strasznie mnie boli, że moi uczniowie nie umieją wykorzystać internetu yy, kreatywnie, tylko właściwie się bawią, tylko tam osiemdziesiąt procent czasu to jakieś fejsy, jakieś quake'i, jakieś, jakieś coś tam, coś tam. I kiedy w zeszłym roku pokazywałem na obozie, na otwartych zajęciach młodzieży interkampowej, jakie są możliwości internetu, to kilkoro młodych ludzi zaproponowało mi, żeby na ten temat obóz zrobić, więc można powiedzieć, że Ewa, Kasia, Łukasz, Teodor są twórcami i pomysłodawcami takiego właśnie obozu internetowego. W tak krótkim obozie y, chciałem młodym pokazać właściwie trzy główne zagadnienia i wdrożyć ich do tego. Pierwsza, ich bezpieczeństwo w internecie, że właściwie człowiek w internecie ma tak potężne możliwości, że i dobry, i zły, więc trzeba jakoś się tam uchronić. Dlatego w jaki sposób chronić siebie i swój komputer przed zagrożeniami? Mało kto wie, że, że komputery dlatego mulą i, i wolno działają, bo w tle działają dziesiątki programów szpiegowskich. No to trzeba umieć usunąć, żeby móc pracować w ogóle. Poza tym bardzo ważne jest, żeby chronić swoją tożsamość internetową, żeby nie była wykradana i w różnych celach nie używana. To, czyli sprawa bezpieczeństwa sprzętu i człowieka to jest jeden temat. Natomiast drugie zagadnienie to jest je, kreatywne wykorzystanie internetu. Bo nie można całe życie tylko się przebawić, bo kiedyś ten czas zabawy się skończy, trzeba będzie przejść na własny rozrachunek. Kiedyś się skończy taki czas, że wszystko, co ma młody człowiek, zawdzięcza swoim rodzicom i będzie musiał zacząć być na swoim, więc Wtedy każdy, kto będzie chciał sprawdzić tego człowieka, niezależnie od tego, czy do projektu, czy do pracy, czy do nowej szkoły, jakikolwiek, to na pewno go wygoogluje i zapyta o imię, nazwisko, co Google pokaże. I najczęściej, jeżeli się o to nie zadba, to tam przeróżne śmieci są, nie mówiąc już o tym, że czasami rzeczy niestosowne. Natomiast współczesne narzędzia internetowe i, i, i internetowe i cyfrowe pozwalają wysterować sobie tym życiorysem w Google, czyli chciałbym pokazać, czy pokazuję tym młodym ludziom, w jaki sposób prowadzić swoją działalność w internecie, żeby wymusić na Google, żeby Google opowiadał o nich to, co oni chcą, a nie to, co jest przypadkowe. A też nie mówił tego, czego nie chcą, żeby mówił. Czyli praktycznie, jeżeli dawniej się mówiło o C V, to w tej chwili takim C V jest zespół informacji wyszukiwarki Google osoby, o osobach. No i myślę, że, że na takim obozie udaje nam się to uzyskać. Zresztą niektórzy instruktorzy z zeszłego roku mają już taki serwis. Dominika Janiszewska ma fantastyczny swój blog, którym steruje swój życiorys w internecie. I ja strasznie zazdroszczę młodym, że wy możecie sobie wysterować życiorys w Google, bo kiedy ja zaczynałem działać w internecie, to, to nie było takich możliwości. Tylko programiści tworzyli tam metadane, nie wchodząc w szczegóły, jak zapytać o moje nazwisko, to jest tyle śmieci, tyle śmieci. Nie zachęcam, to jest bardzo dużo, kilk-, wiele tysięcy linków, które nic nie mówią o mnie. Natomiast istnieje możliwość, że, że wasze C V będzie rewelacyjne. I to jest bardzo ważne, żeby, żeby dobrze się sprzedać. Tak. Poza tym, poza tym tematem obozu głównym jest wykorzystanie internetu, optymalne wykorzystanie internetu, nie tylko internetu, nowych technologii, a więc komórki, iPoda, tabletu, M P trzy, aparatu fotograficznego, no i łącza internetowego dla autokreacji, to jest pierwsza rzecz, dla autokreacji, ale też autopromocji. O tej autopromocji już wspomniałem, że uczymy Google, co chcemy, żeby on nas powiedział. Ale autokreacji, na czym to polega? Że właściwie społeczeństwo, sieć jest pewną formą społeczeństwa zorganizowanego dla kom-, kontaktów i wymiany informacji. I nie jestem w stanie pozyskać tyle wiedzy, informacji sam, choćby nie wiem ile bibliotek przesiedział godzin, ile, ile godzin siedział w internecie. Jeżeli jestem sam, to jestem do niczego. Dopiero w łączności, we współpracy z innymi ludźmi można, można niesamowicie się rozwinąć. Ja mogę dla przykładu powiedzieć, że, że na Facebooku oprócz moich uczniów, z którymi mam kontakt, dzięki nim, dzięki temu kontaktowi Doskonale wiem, jacy są i łatwiej mi z nimi się rozmawia. To mam też przyjaciół, którzy zajmują się w Europie i w, in-, w innych krajach i również poza Europą tymi zagadnieniami, którymi ja się zajmuję. Więc jeżeli ja na Face'a wrzucę jakiś krótki komunikat o tym, co, co świeżo odkryłem albo co zauważyłem u moich nast-, przyjaciół nastolatów, to ten komunikat w tym samym czasie rzeczywistym jest do dyspozycji wszystkich moich znajomych z różnych kontynentów. I jeżeli moi przyjaciele, y, y, czy znajomi z, z branży natychmiast mają informację, którą ja znalazłem, to jest pewien efekt mnożnikowy, że kiedy Fiona w Chinach coś napisze, czy James Henry w Australii, to ja również mam to natychmiast. I właściwie my się wspólnie budujemy i to jest taka grupa ludzi, dzięki którym ja, mój postęp zawodowy czy, czy, jest dużo większy niż w czasie studiów czy minionych lat. Internet w ogóle też nadaje, jest doskonałym miejscem spotkań wirtualnych, bo możemy zrobić konferencje, takie konferencje co kwartał odbywamy, że nauczyciele z całego świata uczestniczą w tym konferencji, nie ruszając się ze, ze swojego miejsca, że w sieci odbywają się takie konferencje, że każdy siedzi w swoim kraju i, i razem możemy obradować. Skype jest również wykorzystywany przez nauczycieli, jest taka międzynarodowa grupa Skype Teaching i prowadzone są lekcje przy pomocy Skype'a, że lekcje są prowadzone między jedny, jedną klasą a drugą w różnych krajach w, w czasie rzeczywistym przy pomocy wideoprojektora i Skype'a. I my tutaj na tym obozie chcemy zacząć, spróbować takiej wideokonferencji, takiego meetingu z młodzieżą z Australii. Mam nadzieję, że nam się to uda.
Pan Janek wkręcił mnie w wiele różnych ciekawych projektów, na przykład serwis youth coders kropka net, w którym, który zrzesza, tak, młodych programistów i innych osób zainteresowanych informatyką, a przede wszystkim osób, które same w sobie czują chęć rozwoju i nie są nastawione tylko na to, co daje im szkoła czy państwo, które... No nie będę się wypowiadał na temat poziomu nauki.
Wszyscy mówią, że informatyka kręci wyłącznie mężczyzn, a wy co... Ci... No tak, a wy co ciekawego znalazłyście właśnie na tym obozie?
My tu przyjechałyśmy dla pana Janka i ogólnie też wymyślili, tutaj jesteśmy wielką czwórką razem z Łukaszem i Teodorem.
Z Łukaszem Torem, tak, tam jest Teodor.
I no, teraz ty mów.
Teraz ja. E, czemu dla dziewczyn? My się tak zainteresowałyśmy z tego powodu, że to jest też obóz trochę taki dziennikarski, fotoreporterski i pan Janek nas wkręcił między innymi w E J A i w inne projekty, więc stwierdziłyśmy, że chcemy to robić i tak nie tylko jest dla dziewczyn.
Kręcił.
No okej, dobra.
Słuchacie radia Młodzi Wolni. Pozytywni, kreatywni, solidarni.